Kukurydza. Spuszczanie wody dwa tysiące dwudziesty. Październik chyba, nie wiem który dzisiaj, ale szesnasty, osiemnasty. Lało niemiłosiernie. Wody od chuj trochę, kurwa. I takie coś jest, kurwa, co rusz gdzieś, kurwa, kawałek. Trzeba napierdzielać. I trzeba napierdzielać, kurwa, po pięćdziesiąt metrów rowków. Pierdolę, kurwa, jego mać. A takich, kurwa, jezior jest trochę. Ja pierdolę. Kolejny przekopik robię. Kurwa, w bagienku. Masakra. Oczywiście, kurwa, każdy myśli może, że w piasku będzie woda stała, to się grubo myli. I muszę z tego, kurwa, stąd spuścić, kurwa, na moje, przez moje pole, kurwa, do rowu. Bo woda płynie właśnie, kurwa, tu, tu w tym kierunku, kurwa, zapierdala tam. No, a tak się odbywa sadzenie kukurydzy. O. Może, kurwa, zamiast właśnie siać, kurwa, sadzić, pach, wyhodował, posadził, kurwa, i stoi. Chuj, kopię dalej. Kolejny przekopik wykopany. Masakra. Zapierniczaj raz. I to muszę z sąsiada, kurde, pole. Sąsiada to jest pszenica. Muszę spuścić przez moją kukurydzę do mojego rowu. No niestety, tak czasami bywa, panie. Kurka wodna. No, tak wygląda właśnie beztroskie życie rolnika. Beztroskie. Jak to niektórzy myślą i uważają, rolnik nie ma nic do roboty. Jeszcze dopłatę bierze, bo wy dopłatę macie. Już nie takie mnie dochodziły od moich tu niektórych znajomych też i ludzi. Nie powiem kto, co, jak, bo wiadomo. Beztroskie życie rolnika. Siwe włosy na głowie, żeby zebrać, kurwa. I takie tam inne rzeczy, kurwa. Oczywiście. My sobie żyjemy beztrosko, niczym się nie martwimy.
Mam zrobiony przyrząd do drenowania pól na rurze pięćdziesiątce. Jak będę drenował, to zrobię filmik. No niestety tegoroczne ulewy pokazały, gdzie jeszcze trzeba rurę zapuścić. No a to, a to tutaj jeziorko. Jeszcze się kurwa będzie trzeba przyjść raz. Pierdolę. Shit. Kurwa jego. Kurwa jego mać. Ja pierdolę. Kurwa kukurydzę to chyba nie wiem, kurwa. Kurwa na wiosnę chyba będziemy kosić, kurwa. Jebana rasa. Kurwa rzeka Odra. Pieron. Dobra.